Nadeszła pora na kolejny z naszych podcastów. Dziś będziemy opowiadać Wam o najciekawszych i najbardziej efektywnych sposobach na naukę. W końcu każdy z nas musi czasem przyswoić sporą dawkę wiedzy. Jak robić to naprawdę skutecznie? Ilu studentów, tyle metod uczenia się. Każdy ma swoją, która działa w mniejszym lub większym stopniu. Zawsze jednak trzeba pamiętać o tym, że nasz czas jest ograniczony. Ważne jest, żeby zyskać jak najwięcej i nauczyć się jak najlepiej, prawda? O czym warto pamiętać? Przede wszystkim szybkość uczenia się nie jest najważniejsza. Dużo istotniejsza jest efektywność przyswajanej wiedzy. Jako studenci często musicie zapamiętać dokładne informacje, które w przyszłości mogą przydać się w pracy zawodowej, a nie tylko na zaliczeniu. Im lepiej się nauczycie teraz, tym bardziej skorzystacie w innych sytuacjach. Jak w takim razie uczyć się efektywnie? Mamy dla Was 5 wskazówek psychologicznych, które znacznie poprawiają skuteczność oraz wydajność uczenia się. Gotowi? Czas lepiej przyswajać wiedzę. Co zrobić, żeby się lepiej uczyć? To zabrzmi dziwnie, ale uczyć się to najpewniejsza metoda, by zdobywać nową wiedzę i to w łatwy sposób. Nie bez powodu mówi się, że dwulatki mają umysł jak gąbka. W tym okresie uczą się najwięcej. To powoduje rozrastanie się istoty szarej w płatach potylicznych, czyli w obszarze mózgu odpowiedzialnym za pamięć wzrokową. Takie dane opublikowane m.in. w magazynie Nature na podstawie badania osób, które nauczyły się żonglować. Kiedy przestały ćwiczyć nową umiejętność, istota szara zaczęła zanikać. Morał? Jeśli uczysz się na przykład nowego języka, ważne jest, aby ćwiczyć go nadal i utrzymać osiągnięte wyniki. To zjawisko używaj umiejętności lub je strać obejmuje proces mózgu znany jako przycinanie. Pewne ścieżki w mózgu, jeśli są trenowane, pozostają zachowane, a inne eliminowane. Jeśli chcesz, aby nowe informacje, których właśnie się nauczyłeś, pozostały w Twojej głowie, ćwicz je i powtarzaj.
Kolejna metoda na efektywniejszą naukę to skupienie się na danym temacie na więcej niż tylko jeden sposób. Zamiast po prostu słuchać podcastu, który obejmuje naukę słuchową, znajdź sposób na powtórzenie informacji zarówno werbalnie, jak i wizualnie. Może to obejmować opisanie znajomemu tego, czego się nauczyłeś, robienie notatek lub narysowanie mapy myśli. Ucząc się na więcej niż jeden sposób, dodatkowo utrwalasz wiedzę w swoim umyśle. O tej sprawie mówiła m.in. badaczka Judy Willis, autorka książki Teaching the Brain to Read. Im więcej obszarów w mózgu jest zaangażowanych do poznania danej tematyki, tym więcej rodzi się w nich połączeń. Według Willis każde odniesienie w danej tematyce do naszego mózgu to znak, że się czegoś nauczyliśmy, a nie tylko to zapamiętaliśmy. Czy kiedykolwiek uczyłeś się w grupie? Robiłeś powtórki materiałów w większym gronie, gdzie każdy wymieniał się swoją wiedzą? Często studenci najwięcej dowiadują się właśnie na takich ostatnich grupowych powtórkach przed kolokwium czy egzaminem. Nie ma w tym nic dziwnego. Wielu nauczycieli już dawno zauważyło, że jednym z najlepszych sposobów uczenia się czegoś jest przekazywanie wiedzy o tym innym. Zacznij od przetłumaczenia informacji, którą przyswoiłeś na własne słowa. Sam ten proces pomaga utrwalić nową wiedzę w mózgu. Następnie znajdź sposób, aby podzielić się tym, czego się nauczyłeś z kimś obok. Proste, a jakie skuteczne, prawda? Dla wielu studentów nauka zazwyczaj obejmuje czytanie podręczników, uczęszczanie na wykłady lub zbieranie informacji w bibliotece lub w internecie. Oglądanie informacji, a następnie zapisywanie ich jest ważne, jednak faktyczne wykorzystanie nowej wiedzy i umiejętności w praktyce może być jednym z najlepszych sposobów na poprawę uczenia się.
Jeśli próbujesz zdobyć nową umiejętność lub zdolność, skup się na zdobyciu praktycznego doświadczenia. Uczysz się projektowania aplikacji? Same książki nie wystarczą, trenuj też na własną rękę. Poznajesz świat eventów, bierz w nich udział nawet jako wolontariusz. Oczywiście jeśli są dostępne i nie ma pandemii koronawirusa. Chcesz poznać język? Ćwicz rozmowę z inną osobą, otaczaj się językiem, po prostu się w nim zanurz. Oglądaj obcojęzyczne filmy i prowadź rozmowy z native speakerami, aby ćwiczyć swoje początkowe umiejętności. Na koniec metoda być może najbardziej oczywista i wszystkim znana, ale wciąż pomijana. Poznaj siebie, by lepiej się uczyć. Dziwne? Nieprawda. Świetną strategią poprawy efektywności uczenia się jest rozpoznanie swoich nawyków i stylów uczenia się. Koncepcja stylów uczenia się była przedmiotem wielu debat i krytyki, ale wielu uczniów może uznać, że zrozumienie ich preferencji uczenia się może być nadal pomocne. Gardnerowska teoria inteligencji wielorakich opisuje 8 różnych typów inteligencji, które mogą pomóc ujawnić Twoje indywidualne mocne strony. Patrząc na wymiary stylu uczenia według Carla Junga, możesz dowiedzieć się, jakie strategie uczenia się będą dla Ciebie najlepsze. Inne modele, takie jak style uczenia się Wark i style uczenia się Kolba, mogą dostarczyć więcej informacji o tym, w jaki sposób wolisz uczyć się nowych rzeczy. Stanie się bardziej efektywnym studentem może zająć trochę czasu. Wypracowanie nowych nawyków zawsze wymaga praktyki i determinacji. Zacznij od skupienia się tylko na kilku z naszych wskazówek, aby sprawdzić, czy możesz wyciągnąć więcej z następnej nasiadówki nad książkami. Zastanawialiście się kiedyś nad tym, w jaki sposób najefektywniej się uczycie? A może znacie już metodę, która pomaga Wam w zdobywaniu wiedzy? Jesteśmy bardzo ciekawi, w jaki sposób sobie radzicie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście.